Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie zarabiają naprawdę dużo, a ich konta świecą pustkami, podczas gdy inni z mniejszymi dochodami budują solidną poduszkę finansową? To nie magia, to nawyk. Prawdziwy sekret oszczędzania nie tkwi w wielkich kwotach, a w regularnym działaniu i prostym systemie. Pokażę Wam, jak zamienić oszczędzanie w przyjemność, a nie obowiązek. Zacznijmy od naszej psychiki. Każdy z nas lubi kupować, prawda? To dlatego, że wydawanie pieniędzy działa na nasz mózg jak szybki zastrzyk dopaminy. Czujemy natychmiastową przyjemność, podobną do tej, której doświadczamy przy różnych uzależnieniach. Mózg nas nagradza za zakup nowego gadżetu czy ubrania. Oszczędzanie na początku wydaje się trudne i mało ekscytujące. To jak rezygnacja z natychmiastowej gratyfikacji na rzecz czegoś odległego. Ale tu jest haczyk. Kiedy zaczynasz odkładać i widzisz, jak saldo na twoim koncie rośnie, satysfakcja zaczyna budować się powoli, ale jest znacznie trwalsza. To uczucie bezpieczeństwa i kontroli, którego nie da żaden impulsywny zakup. Z czasem patrzenie na rosnącą kwotę oszczędności staje się bardziej satysfakcjonujące niż chwilowa radość z nowego nabytku. To gra, w której wygrywasz długoterminowo. Jak więc zacząć, żeby się nie zniechęcić? Kluczem jest prosty system. Nie musisz od razu odkładać połowy pensji. Zacznij od małej, stałej kwoty, na przykład pięćdziesiąt złotych z każdej wypłaty. Ważne, żeby zrobić to od razu po otrzymaniu pieniędzy. Najlepiej ustawić stałe zlecenie na osobne konto oszczędnościowe. Taka niewielka suma nie obciąży twojego budżetu, a ty prawie jej nie odczujesz. Zobaczysz jednak, że po kilku miesiącach na koncie oszczędnościowym zbierze się całkiem przyjemna sumka. Widoczny postęp działa jak motywacja w grze komputerowej. Im więcej punktów zdobywasz, tym bardziej chcesz grać dalej. To buduje nawyk i daje poczucie, że masz kontrolę. Po jakimś czasie możesz zwiększyć tę kwotę, na przykład do stu złotych. Ważne, żeby zacząć od czegoś, co jest dla ciebie łatwe i bezbolesne. Kiedy już opanujesz regularne odkładanie, czas na kolejny krok. Budżetowanie każdej złotówki. To nie jest tak skomplikowane, jak się wydaje. Chodzi o to, żeby każda złotówka, którą zarabiasz, miała przypisane konkretne zadanie, jeszcze zanim ją wydasz. Zamiast patrzeć na saldo i myśleć, mam jeszcze tyle do wydania, decydujesz z góry, ile pójdzie na rachunki, ile na jedzenie, ile na rozrywkę, a ile na oszczędności. To ty masz kontrolę nad pieniędzmi, a nie one nad tobą.
Taki system, często nazywany budżetowaniem od zera, chroni cię przed impulsywnymi wydatkami. Kiedy wiesz, że pieniądze na przyjemności już się skończyły, dwa razy zastanowisz się, zanim kupisz kolejną kawę na mieście. To daje niesamowitą jasność i spokój, bo dokładnie wiesz, na co idą twoje pieniądze. Teraz najciekawsza część, jak wpaść w nałóg oszczędzania. Brzmi dziwnie, a jednak pamiętasz dopaminę, o której mówiliśmy na początku? Możesz ją uzyskać nie tylko z wydawania, ale też z oszczędzania. Jak? Codziennie lub co kilka dni sprawdzaj stan swojego konta oszczędnościowego. Obserwowanie, jak saldo rośnie, aktywuje ten sam ośrodek nagrody w mózgu. Z czasem ta czynność stanie się twoim małym rytuałem, który daje poczucie satysfakcji i dumy. To o wiele bardziej satysfakcjonujące niż chwilowa radość z zakupu, która szybko mija i często zostawia nas z poczuciem winy. Budujesz nie tylko poduszkę finansową, ale także mentalną przewagę. Czujesz się bezpieczniej, jesteś spokojniejszy o przyszłość i masz poczucie, że panujesz nad swoim życiem. To uzależnienie, które ci służy. Na koniec najważniejsza lekcja. Twój system i nawyki są ważniejsze niż wysokość twoich dochodów. Możesz zarabiać krocie i nic nie odkładać, a możesz mieć skromną pensję i regularnie budować swoje oszczędności. Kluczem jest regularność. Nawet najmniejsze odkładane kwoty, ale robione systematycznie, z czasem urosną do imponujących sum dzięki magii procentu składanego i, co ważniejsze, dzięki sile nawyku. Przestań myśleć, że zaczniesz oszczędzać, kiedy będziesz więcej zarabiać. To pułapka. Im więcej zarabiamy, tym więcej mamy pokus do wydawania. Zacznij od tego, co masz teraz, nawet jeśli to tylko dziesięć złotych tygodniowo. Wypracuj system, zbuduj nawyk, a zobaczysz, że oszczędzanie nie jest trudne. Liczy się regularność, a nie liczba zer na koncie. Podsumowując, droga do finansowej wolności jest prostsza niż myślisz. Nie czekaj na lepszy moment. Zacznij dziś. Ustaw stałe zlecenie na najmniejszą kwotę, która nie zaboli twojego portfela. Zacznij regularnie zaglądać na swoje konto oszczędnościowe i ciesz się z każdego, nawet najmniejszego postępu. Zobaczysz, jak stopniowo oszczędzanie zamieni się z przykrego obowiązku w twoją codzienną radość i powód do dumy. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli ten filmik cię zmotywował, koniecznie zostaw subskrypcję i daj łapkę w górę. Napisz w komentarzu, ile planujesz odłożyć do końca tego miesiąca. Trzymam za ciebie kciuki.